Witam serdecznie na ostatniej części y, serialu z paczką Mega Paradiso. Dzisiaj numerki y, od dwunastego do piętnastego, czyli ostatniego. Lecimy z dwunastką. Ja mam taką cichą nadzieję, że tu jeszcze coś wpadnie, wynik się poprawi, ale jak będzie, zaraz się okaże. Szukamy dalej. Rzeźba. Rzeźba tu. Rzeźba tu. I gdzie jeszcze więcej rzeźby nie ma. Kolejny symbol to gitara. Pogramy na gitarze. Na podsumowanie. Tu gitara. I tu są gitary. Teraz wąsy. Wąsy, gdzie wy jesteście? Wąsy są tu. Czy wszystko się może wydarzyć? Konik. Tak jak przy paczce zdrapki Wow. Myślałam, że to standardowa paczka i już niczego więcej nie oczekiwałam, a tu takie boom w ostatniej. To była niezapomniana chwila. Konika nie widzę. Krewetka. Krewetka jest tutaj. Krewetka jest tutaj. Tutaj. I tu. Kolejne to kiwi. Tu. I więcej kiwi nie ma. Klapki. Klapki. Klapki tutaj. Dobrze. I piniata jest tu.
I jest tu. Dwunastka pusta. K i Q. No to trzynastka. Trzynasteczka. Wiadro. Tu wiaderko, tu wiaderko, tu wiaderko. I tu wiaderko. Rzeźba. Rzeźba tutaj. Rzeźba tutaj. Kolejne wyspa. I wyspa jest tu. Wyspa tu. Koniec. Flaming. Flaming tu. I więcej nie ma. Księżyc. Księżyc tutaj. Księżyc tutaj. I tutaj. Piniata. Naprawdę, im więcej się tego drapie, tym łatwiej i szybciej to wszystko idzie. Piniata tu. I piniata tu. To jeszcze lornetkę dajcie. A może dadzą rozgwiazdę? Nie wiadomo. Marakas. Marakasy, gdzie jesteście? Marakasy tu. No i ostatni symbol to jest awokado. Awokado. Ale gdzie jest awokado? To jest pytanie. Ja nie widzę awokado. Czy ja to już zdrapałam przez pomyłkę? Tu. Tu jest awokado. Dobra. Ta jest pusta. Trzynastka. W, T i Q. Czternastka. Przed nami. I szukamy limonkę. Limonka tu. I więcej nie ma. Motyl. Motylek tu.
Dobra. Parasol i leżak mi się zdrapało. Dwa. Parasolek jest. Tu jest leżak. Grzybek tu. A gdzie ten leżak? Aha, już zdrapałam. Dobra. Sombrero. Sombrero tu. I jeszcze tu. Piórko. Jest piórko. Tu jest piórko. I tu piłka. Piłeczki są. Tu piłeczka, tu piłeczka. No to jeszcze osiołka możecie dać i będzie ładnie. Tukan. Tu jest tukan. I czternastka jest pusta. W i Q. Piętnastka, ostatnia <clears throat> na dziś. Księżyc, czy coś dołożysz, zdrapko, czy nie? Dołóż coś, bo się zdenerwuję, że ostatnia część będzie pusta. Delfin. Tu był księżyc. I delfin jeszcze jest tutaj. Ananas. Ananas, ananas. I więcej nie ma. Krabik. Krabik tutaj. Krab tutaj. I tu krabik. Arbuzik. Arbuzik.
Tu. Kolejne maska. Tu jest maska. Tu maska. I więcej nie ma. Przedostatni wodolot. Tu jest wodolot. I ostatni decydujący symbol to pióro. Tu pióro, tu pióro. Tutaj. I tutaj. No ale wygląda na to, że piętnastka jest pusta, kontrolne są różne, a więc już, moi drodzy, tak szybciutko. Dzisiaj wszystkie cztery puste. I teraz te wygrane są tu. To jest pusta, pusta, pusta. Wygrana, wygrana. Pusta, pusta. Wygrana, pusta, pusta. Dobra, pustych nie muszę liczyć, bo wiadomo, że było piętnaście sztuk, wygranych jest cztery. Był jeden zwrocik w numerze yy, dziesiątym. To był zwrocik. Było dwa razy po czterdzieści. W numerze drugim była czterdziestka. I tutaj były dwie linie w numerze piątym. Dwie linie po dwadzieścia, czyli dwie czterdziestki. I perełką w paczce była linia z sześćdziesiątką. Czyli jak na zdrapkę po dwadzieścia złotych słabo. To tu mamy sześćdziesiąt, tu jest czterdzieści, to jest sto, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt z trzystu. Ja jestem z tego wyniku zadowolona, powiem Wam, bo mogło być gorzej. A tak jest powyżej połowa. sto sześćdziesiąt, no to to już jest tak, wydaje mi się, lepiej. I no, tak jak mówiłam, cztery, to jest taki standard, cztery na całą paczkę to ja sobie jeszcze tamte dodatkowo przejrzę, bo być może ponad tysiąc przegapiłam. <laughs> Chciałabym, no ale zawsze to coś. Z jakiegoś miksu za trzysta złotych mogła, mogłabym wyjść na zero, gdybym kupiła sobie taki urodzinowy zestaw na taki urodzinowy odcinek. A tutaj postawiłam na paczkę, gdzie wiedziałam, że gwarantowany jest zwrot. Także za sto sześćdziesiąt złotych można jeszcze zrobić kilka fajnych odcinków. Także tak wyglądała moja paczka.
Mm, zdrapkę polubiłam. Jest naprawdę fajna. Im więcej się drapie, tym więcej można, te symbole się już zapamiętuje, jest łatwiej. Także tak to wygląda. sto sześćdziesiąt. Dajcie znać, co myślicie o tym wyniku. Bo mogłoby być lepiej, oczywiście, że mogłoby być lepiej, no ale jak jest powyżej połowa, się zwraca z paczki, to wydaje mi się, że jest dobrze. Ja Wam wszystkim bardzo dziękuję za obecność na wszystkich odcinkach serialu. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i życzę udanej, pięknej, słonecznej niedzieli. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa!